Witajcie moi kochani w kolejnym odcinku z serii Pyknijmy FIFA 14. Wita się z wami DeeJayPallaside. I kontynuujemy naszą serię, moi drodzy, sezon online. Zostały nam 3 mecze, punktów 9, nie, 4, 4 mecze nam zostały, to jeszcze luzik, arbuzik. 3 punkty do zdobycia, trzeba, czyli jeden, że tak powiem, mecz trzeba wygrać. Tutaj się kontrakt naszemu kompanemu, który pod prysznicem nie był dawno, się skończył. Też chłopakom trochę by się przydało kondycji, bo widzę, że tutaj trochę ona upada, więc zaraz sobie wejdziemy na rynek transferowy, kondycja, złota karta szuka i zaraz zakupimy. Ostatnio w FIFA można było... O, karta kondycji za 1000, dobra, kupię, niech będzie. Można było... Przypiszemy teraz, ta myszka niech spierdala sobie na bok. Wylosować, znaczy było 5 kart. Można było sobie coś wylosować do swojego teamu, coś fajnego takiego, gdzie można było sobie później to dodać do składu. Ja jedyną osobą, którą wylosowałem i była w miarę okej, był Sergio Ramos. To jest totalna, totalna jakaś porażka. No ale już dobra, no nie będę dyskutował. Pytaliście, czy będę miał tego, no, Bentekę, Informa. Nie wiem. Jak mi znajdziecie sponsora, który... Ej, no kurwa, koleś się rozłącza. Utracono po... A nie, jest. O dobra, no to okej, to zagramy z nim. Czy będę miał Bentekę Informa? Jak znajdziecie sponsora, to okej. Dobra, BPL 84 ogólnej oceny. O kurde, ale on ma na atak. Ach! No, będzie ciężki mecz. W ogóle co to jest za lewy obrońca? Gadamy, wygląda jakby go, nie wiem, coś sponiewierało.
Etihad Stadium wita Państwa Dariusz Szpakowski.
Dobra, zaczynamy. Ostatnio grałem sobie meczyk, kiedy było? W piątek wieczorem, gdzieś tak koło północy. Grałem z gościem i wiecie co?
Sędzią głównym tego spotkania jest Siergiej Piputkin.
O kurwa. Grałem... Wygrywałem 3-0, strzeliłem gościowi gole w ciągu dosłownie krótkiej chwili.
Odzyskali piłkę w środku pola.
I wiecie co najciekawsze? Koleś wygrał ze mną 5-3.
Zdążył w ostatniej chwili.
Ale teraz William przeszedł obronę.
No, z tego miejsca można strzelać.
Leci skrzydełkiem. Dobra, zatrzymajmy się. Dośrodkowanie. Benteke!
Daniel Sturridge.
A nie, to kurwa, o Sturridge'u powinienem gadać. Czemu ja gadam o Benteke?
I piłka ląduje w siatce.
Dobra, ale William, dośrodkowanie do Sturridge'a i
Kolejny wspaniały gol w jego wykonaniu. Jest niezastąpiony. Gdyby go zabrakło w tej drużynie, to właściwie jakby wyszła tylko połowa składu.
1-0. Petr Czech tam chyba u niego na bramce jest. Ale w sumie co się dziwić. Tutaj jedynie można albo Harta wprowadzić, albo Czecha, jak się nie lubi
Pierwsza bramka w tym spotkaniu pada w szóstej minucie. Dobre, Takie podanie do Aguero.
No, Aguero, nie ma karnego, nie ma karnego. Jak się nie lubi Petra Czecha, to można właśnie Harta sobie zastąpić. Ale to jak kto woli. Tutaj też miał być chyba strzał. Z gościem nie będzie łatwo.
Ależ niesamowity atak obrońcy.
O Jezu.
Czy to wykorzysta? Uderzenie w stronę bramki.
Wybicie, dobrze. Brawo, Petr Czech.
Obronił, ale jest szansa na dobitkę.
O, przejąłem to. Do góry, oj, do Sturridge'a. Podanie było fajne. Ale nic z tego.
Wayne Rooney teraz. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował.
Czysto. Chłopaki skrzydła kryjcie, właśnie. Właśnie to jest to, co mówię. Zaraz będzie dośrodkowanie, czy będziesz próbował strzelać?
Dobrze, ściąga obroń. Szansa! Pewnie, chociaż strzał był.
Wow! Ładnie, strzały piękne.
I za chwilę wznowienie gry od rzutu rożnego.
Dobra, Petr Czech, wyjdź sobie z łap. Ej, czemu to piąstkujesz?
Ależ teraz świetnie wypiąstkował tę piłkę.
Czemu to piąstkowałeś?
Będzie strzelał, broni i grają dalej.
Stary! Ogarnij. Proszę cię.
No ładne zgranie głową do kolegi z drużyny.
Dobra, lecimy. I do przodu. Oj, za mocno chyba. Chyba nie dojdę. Oj, nie.
Zupełnie udanie i rywale rozpoczną od rzutu z autu.
Tak jak w łóżku się dochodzi, to tutaj się nie doszło. O. Do Luiza.
David Luiz.
U niego ten Luiz wygląda jakoś inaczej. Nie wiem. Ashley Cole, proszę bardzo, jak przejął sobie pięknie. O, ale teraz piła do Williana. Willian przedłuż.
Podanie w pole karne.
Przedłuż. Sturridge.
No muszą popracować nad celnością, trafiają bramkarza.
Ah. Tak, ma Petra Czecha na bramce. Zdecydowanie. Ten hełm z daleka można poznać. Nawet nie trzeba się jakoś wielce zastanawiać. O i przewroteczka, proszę.
Dobre przejęcie, brawo.
Jak prawilnie.
A teraz przy piłce niecelne podanie i za chwilę wznowienie z autu.
Dynamiczna gra bardzo. Powiem wam. Jest ok.
No i Rooney.
Ale Rooney, co to miało być? Co to Rooney miało być? Wytłumacz mi to, co to miało to być.
A teraz przy piłce Rooney.
Ale on gra podaniami. O mój Boże. Oj, proszę. Jaki wślizg. Permanentny.
No, może być groźnie.
O! O! Co tam się stało?
Kapitalna wrzutka!
Co tam się stało? Co ten Walker? Co oni to robią?
Uderza!
Boże święty! Co to było?
Piłka poza boiskiem, będzie rzut rożny.
Totalnie się chłopaki pogubiły, oby tego... Z tego nie było gola. Petr! Petr!
Świetnie, udanie, wypiąstkował w pole.
Dobrze. Tam ktoś się wyjebał w polu karnym. On będzie próbował pewnie z daleka coś kombinować. A Willian! Ale on dzisiaj ma mecz! Ale to jest jego mecz normalnie. No i A proszę, jak tutaj piętką zagrał Jovetic.
No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej. Piłka po odbiciu się od Rooneya jest poza grą.
I co? To jest dla niego out? No to jest dla niego. Ale tu... Nie, naprawdę, Willian dzisiaj to jest 10 na 10. I zagranie do bramkarza.
Podanie do bramkarza, a kibice gwiżdżą.
Tak, gwiżdżą, bo im się to nigdy nie podoba. Nigdy się podania do bramkarza nie podobały.
Ładnie główkuje.
No to jest normalka.
Dobra pozycja do oddania strzału.
Oj! O!
No troszkę zabrakło teraz szczęścia Wayne'owi Rooneyowi.
Czym on tutaj strzelał? Rooneyem?
Bramkarz był na posterunku, jak się mówi potocznie, ale Rooney strzela z dużych odległości bramkę.
Ej, typie, co ty... Powiedz mi, co ty... Trzeci raz robisz dośrodkowanie w pole karne z rzutu rożnego. I zawsze wychodzi ono tak samo.
Nani.
Nani.
A proszę jak leci. I te z wody. Ale teraz dośrodkowanie tutaj czysto!
Mamy strzelanie w pole karne.
I jeszcze mi to przejął. Nie wierzę w to. To było trochę takie ponadnaturalne.
Choć wszyscy znają jego umiejętności dryblingu, fantastycznie zawsze radzi sobie w sytuacji 1 na 1.
Można by rzec paranormalne.
Niezwykle trudno jest odebrać piłkę.
Dobrze, Walker.
Opłacił się pressing i rywal za linią.
Zajebiście, chłopak sobie radzi. Bez faulu. Bez faulu, ej no.
Sędzia odgwizdał faul i pytanie, co zrobi dalej?
Gdzie tam kurwa był faul? No, ślepy jesteś, chłopie.
No proszę, przesunął się wyraźnie mur, a sędzia w ogóle nie reaguje.
Tak, mur się przesunął i co? No, dobra, kompany, kompany.
Niestety nic z tego nie wyszło.
Ej, kompany, ty jesteś wysoki!
Piłkę zdobył Zdecydował się na strzał.
Lecimy, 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 nie boimy się.
Daniel Sturridge.
Sturridge! Pchaj się.
No przejął, ale nie opanował piłki.
God damn it.
Kiepskie dośrodkowanie.
Ale się tam kiwali, no.
Piłkę przejmują przeciwnicy.
Kiwali. Ale nic z tego nie wyszło.
Przy piłce Neto.
Luis, dobra, kompany, on wysoki.
Strata w środkowej strefie boiska.
Ja sobie to spokojnie przejmę. Trzeba by jakąś taką fajną kontrę wyprowadzić, ale nie mam z jakiej pozycji, wiecie, tego zrobić.
Walker. Ależ ładne techniczne zagranie.
On też ma Walkera na skrzydle? Willian, oj, teraz czyste skrzydło.
Blisko już do bramki.
No właśnie. Dobra przewrotka. A jeszcze jaka dokładna.
Wayne Rooney teraz. Daniel Sturridge.
I teraz do Joveticia. I to jest chwila Joveticia, to jest ten moment.
Uderzenie wysoko nad poprzeczką uderzył.
Ale to nie jest ten strzał. To nie jest to. To nie jest to, czego oczekiwałem.
Ależ fatalnie skiksował.
No ale był, że tak powiem, pressing na nim.
Przedarł się przecież pod bramkę bez większych problemów, a później okropnie chybił.
Chłopak musiał sobie jakoś radzić. Poradził sobie tak, jak sobie poradził.
Rooney z daleka ostro Ma tę łatwość zbliżenia się do strzału, a moc niewiarygodną.
On też próbuje tutaj Rooneyem z daleka strzelać, bo myśli, że jego super strzały cokolwiek zrobią. No jak widać, nic z tego.
Aguero.
Kurwa, no właśnie!
Jest akcja sędziego i popatrzmy.
Co to kurwa tutaj? Ej! No przecież faul był na mnie!
Czy to zagranie głową? No prosto w bramkarza, nie przewidział tego uderzenia.
Nie wierzę! Nie no! Aj FIFA, bo się obrażymy, ziomek. Do góry. No nie tu!
I teraz wysokie podanie do Rooneya.
Nie tu! Miało być tam!
Ashley Cole.
Ashley Cole. O jak przeszedł, o jak przeszedł. O jak porobił, o jak porobił! I jest!
Daniel Sturridge.
Proszę państwa.
Brawo, gol!
Jest? Jest? Wpadło? 45. minuta? No jest gol czy nie?
Mamy powtórkę.
Jest i warto go uczcić się, by się napić.
Kto jak kto naprawdę potrafi fenomenalnie główkować. To prawda i pokazuje to po raz pierwszy.
Dokładnie. Dobra, nie będziemy go już męczyć tymi powtórkami.
Takie wykończenie najlepszych zawodników na świecie.
Petr Cech po raz kolejny zawiódł.
Chyba każdy by się cieszył z takiego gola.
No, próbuj mi wziąć piłkę, no. O, ale czysto! Kurwa, tam była czysta pozycja, on się wyjebał. Znaczy, chciał walczyć o tą piłkę po prostu.
You know. O, i teraz się pięknie wysunął.
Pięknie dograł.
I strzał.
Jest, ale zmarnował okazję, szkoda.
Oho! Gdzie tam w trybuny?
Nad poprzeczką.
Nie, to za grubo. Za grubo. Panie. Widać, kto omijał rekolekcję i nie ma błogosławieństwa. Żeby ty to...
Laurent Koscielny.
Żebyś... O chłopie, o chłopie. O chłopie.
Czy to wykorzysta?
No!
Jest szansa.
Kurwa, jeszcze będę miał rzut rożny.
Będzie rzut rożny.
Było groźnie, no. To jest mecz Sturridge'a i normalnie tam Williana. Shirley na pewno nie wejdziesz. Kompany, kompany! A czemu nikogo tu nie ma?
Guero.
No i Aguero tam się położył.
Po pierwszych 45 minutach.
Walker go tam przycisnął do bandy. No i 2-0, tak się kończy nasza pierwsza połowa i nawet mam posiadanie piłki na 51%. Statystyki Kompanego. No i widzicie, Sturridge 8-3, Willian 7-7 i to się zgadza. To się zgadza bardzo, bo chłopaki dają sobie radę.
Ciekaw jestem, czy druga połowa, która się rozpoczęła, przyniesie nam rozstrzygnięcie.
No, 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 oj, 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 to tu kurwa, tak Sturridge sobie.
Czy to wykorzysta?
No się nie pierdoli chłopak, porobił dużo.
Świetna akcja w obronie.
Porobił i moja obrona znaczy powinna zacząć się cofać. Chuja z tego ci wyszło, kolego. Nani, Nani! Murzynie jebany. Spalony. Oh yeah!
Lubi grać na granicy spalonego, ale powinien bardziej uważać.
To lubię. Ło kurde, trzech miał tam chyba typów nawet na spalonym. I kompany!
Dobry przechwyt na połowie rywala, no i od razu ruszają z atakiem.
Graj, graj i nie bez spalonego! Dlaczego? Dlaczego tam przejął mi tą piłkę?
Eto.
To gówno zrobisz. He, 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 he. Mówiłem. A mówiłem.
Odzyskali piłkę w środku pola.
A mówiłem.
Eto.
Nie strzelisz mi, typie, ja ci nie pozwolę. Nie dzisiaj.
Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki.
To jest mój mecz. To są moje 3 punkty. Dobra, była gleba! Ale no chłopaki!
Ale okazja.
Chłopaki! Co się dzieje się? Proszę się tu obudzić.
Przerywa sędzia Rooney na spalonym.
Proszę mi tu pokazywać klasę. Że to są brazersy. A nie jakieś tam pyrty. Pyrty. O nie, o nie, o nie.
Dobre, wysokie podanie do Aguero.
Aguero. Tego chuja trochę stępem ciężko porobić.
Ach, ładnie przejął tutaj na skrzydle.
Dobre. Ej, do... O panie sędzio, naprawdę?
No, gdyby sekundę później użył do tej piłki, atak spalony.
Pewnie minimalny, zaraz zobaczymy. No, minimalny. To widać, na full screen jak sobie odpalicie film, to będzie widać. Ale teraz pięknie przejął, szybka kontra.
Czy wykorzystają szansę w
No i to jest to! To jest właśnie to! To jest to! Może być gol!
Zdecydował się na strzał.
A, wybronił Czech. Mogłem go lobować. Nie pomyślałem. Ej, kurwa! Ej, tam się głowami zderzyli, panie!
No, miało być piękne zagranie piętką! I nie wyszło. Dokładność podań mi się zmniejsza przez was.
Dobre przejęcie, brawo.
Nie! William!
Czy to wykorzysta?
William, no żeś zjebał!
Szansa!
Dobrze, Petrczek!
Ależ broni!
Dobrze!
Bramkarz spisuje się dziś naprawdę znakomicie.
Mój Petrczek ma lepsze statystyki niż jego. Przynajmniej tak mi się wydaje.
Trudno będzie go pokonać.
O nie, nie, nie wychodź, Czechu!
Bronią Kościelny.
Kurwa, kościelny.
Jest! Znakomicie!
2-1, chuj. On ma Shirle.
Świetnie wykorzystał tą sytuację.
No bo szurle, jak to niektórzy mówią.
Bramka obrońcy potwierdza, że dzisiaj futbol stał się znacznie wszechstronny.
No, ale cóż, niepotrzebnie wychodziłem tym Petrem.
Obrona zupełnie zagubiona przy tym rzucie rożnym.
No, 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 panowie. Dobrze, William. O kurwa, chciałeś porobić. Ale dobre, dobre, dobre!
Doskonale zgodnie z piłką.
<laughs> Dośrodkowanie!
Zachwycił i tak bym powiedział.
Jest, jest! Nie mamy broniu!
Nie zbadał tej piłki.
Jest! Nie ma! Jest!
Strzał głową.
Jest! Jest!
Gol!
Kurwa! Proszę państwa! Tam w ogóle Jovetic! On się tam, o kurwa, pokładł się, on się pokładł, no! Proszę, ale chłopaki dały radę?
O Jezus Maria, ma tam to.
Ej, kurwa, czemu nie ma powtórek? Chciałem się napić!
Masz rację.
Stój!
Wygląda jak mopsik.
No, ale tamta akcja była zajebista!
Niesamowicie zmieścił tę piłkę.
Dzięki. Patrz, patrz jak to się robi na nim.
Piękny gol.
Woohoo!
Szaleńczo atakuje obrońca.
Kurwa.
Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmieni właściciela.
O, dzięki. I Wayne Rooney sobie <laughs> leci dalej.
Strata piłki.
Oj. O!
Co za precyzja. Świetnie podcięta piłka.
Dają radę chłopaki. Ale proszę nie odpuszczać środka właśnie obrony.
On nie przepuszcza żadnej okazji do strzelenia bramki.
Dobra, odegrajmy do...
Teraz Kompany.
Chciałem do bramkarza, ale dobra, jak tak się nie da, to... Chociaż tak się da. O, teraz, ale będzie, ale będzie. O kurwa, miało być. No ale mi wyprowadził. Wyprowadził mi. Nie chciałem podać, nie chciałem strzelać, bo to by było trochę bez sensu na tym koncie. Ale faul!
Sędzia nie przerwał i zastosował przywilej korzyści.
Ale faul! Ale go tam wleciał! Będzie żółta! O kurwa, drugi!
Pozwolił grać dalej, ale to jest dobra decyzja.
I będą dwie!
Jest blisko.
Chyba będą dwie!
Zupełnie nieudany wślizg, niebezpieczne to było.
Będą dwie czy nie będą?
Tak, nic dziwnego, że sędzia przerwał grę.
O, ale! Ale wleciał mu. Chuj, podejdźmy murem.
No proszę, mur się przesuwa, a sędzia nie reaguje.
A, sędzia ślepiec, kurwa, nie widział. <laughs> Hehe. Ślepok, ślepok.
Źle wykonany rzut wolny.
Dobra. Lecimy z tą kontrą. Lecimy, pany! Gdzie jest wasze tempo? Petr!
Uderzenie w stronę bramki.
O ty kurwo! O ty kurwo mała! Grałeś tak chujowo i wyprowadzasz loba? Nie wierzę. Co to miało być? Stary, proszę cię, nie takimi zagraniami ze mną.
Piętka! Woo!
Efektowne to zagranie piętą.
Wayne Rooney. Trochę trzeba spowolnić tempo.
No i Rooney.
Tam wiecie, było trzech obrońców. Nie mogłem tego tak zostawić.
Nani.
Dobrze, Nani. Dobrze, zszedłeś sobie, strzel. Ale kurwa, poszła bomba.
Wygląda na to, że ta piłka go trafiła niechcący.
No ładna.
Popatrzmy na powtórkę. Świetny strzał z dystansu, ale jeszcze raz.
Zagrajmy krótko. Zagramy krótko.
No, pięknie to obronił.
Hopsa!
Wyczuł zamiary strzelającego.
The fuck?
Wznowienie gry po raz kolejny rzut rożnego.
Co to było? Co to było? Luis! Luis niekryty!
David Luiz znakomicie obronił tę główkę.
Luis, Luis 2! Odegraj do góry. Bez spalonego. Kurwa, miało być bez spalonego! A nie ze spalonym.
Spalony zawodnik zbyt szybko ruszył do piłki.
To jest niesprawiedliwe. Też będzie spalony?
Zgrywa tę piłkę głową do partnera. Czy to wykorzysta?
Ole chuj, będzie bomba.
Oddaje strzał.
Jeszcze? No, myślałem, że wpadnie.
No i mają rzut rożny.
Kurwa, koleś robi głupie błędy. No, na krótki słupek, ale to nie miało tak być.
Nawet nie musiał się ruszyć bramkarz.
Znaczy, no, nie, no dobrze było, ale miało wpaść.
No i sędzia zastosował słuszna decyzja arbitra.
Jaki faul dla niego?
Będzie rzut wolny.
Gdzie ty to kurwa widzisz? Masz jakieś monitory kurwa w oczach?
Szybko wykonany rzut wolny.
Nie wiem, jakieś specjalne Google Eye? O kurwa, ale go robię. O panie nasz.
Będzie szansa na bramkę. Rooney niecelnie, ale to bez znaczenia.
Opa.
I tak prowadzą.
Naprawdę? Rooney. Naprawdę? I ty kurwa masz takie... Ty masz taką Nie, tobie powinni te strzały zmniejszyć. Bo nie masz dobrych.
Nani.
I to było perfidne odebranie piłki. Tak być nie powinno. Ej, bo mi ty Maguero tutaj polecisz i... O chuj. Miałem się napić, nadal nie mogę.
No dobrze to sędzia wychwycił.
Muszę strzelić gola. Tutaj widać było, jak koleś sobie skacze.
Minimalnie spalony.
Próbuje udawać, że robi kankana jakiegoś. No to kankan to nie jest żaden.
Zdecydował się na strzał. No zachwycił tą interwencją.
Petr, trzech broni. Dośrodkowanie po raz kolejny.
Obrońca dobrze interweniował, przejął piłkę.
Ale moja obrona sobie tutaj radzi. I do Joveticia.
No piłkę odebrał i stracił.
No i co? No i tyle. Tyle z tej akcji. Nic ciekawego. Tutaj Eto jeszcze napierdala. Nie Czech, nie wychodź.
Czy to wykorzysta?
Dobrze.
Eto!
Dobrze. Miał nie wychodzić, a wyszedł. No. Posłuchał się sam siebie, ja nim nie sterowałem.
Cole.
Ale teraz by kontra była.
Gdyby oni to przejęli. No nic. Brazersi wygrywają 3-1, czyli mamy utrzymanie, moi drodzy, w lidze. Jest zajebiście. O 3 punkty zdobyte. Już nie zremisuję, choćby nie wiem co chciał zrobić, choćby się zesrał, choćby stawił takiego kloca, jakiego świat nie widział. To może mu jeszcze wpierdolę gola.
Daniel.
A nawet nie wpierdolę.
Koniec spotkania.
Dwa gole Sturridge'a i jeden Joveticia.
Dzisiejsza wygrana szczególnie smakuje Tak, to
Mecz zajebisty.
Świetne uczucie uciec ze strefy.
Dałem radę. Czy ja mam jakieś szanse jeszcze na awans?
Nie wierzę Państwo też, ale niestety to spotkanie dobiegło końca.
Zaraz sprawdzę.
Mówię niestety, bo mecz naprawdę znakomity.
Tak. Mogę jeszcze awansować.
Dawno nie widziałem takiego spektaklu.
Zobaczymy. Forma jest zajebista.
Myślę, że co do tego jesteśmy zgodni.
Więc zobaczymy. Także cóż, to by było na tyle. Ja was już zapraszam do komentowania, subskrybowania na mojego Facebooka, facebook.com/DeeJayPallaside and thumbs up oraz do mojego sklepu z koszulkami, takimi fajnymi o ŻiŻeJ, na przykład DeeJayPallaside Capsule.pl i trzymajcie się ciepło, cześć, do następnego odcinka. Hej!